Halo, halo Mitki, halo, halo Franki, tu znów Lonerson, który będzie was dręczył kolejnym poradnikiem. Tu mamy zalążek, no muszę się pochwalić, muszę, bo się męczyłem tutaj z partnerem, żeby to wszystko fajnie wyglądało. <laughs> Połączyliśmy sobie chałupki, jesteśmy z siebie zadowoleni po uszy. Ale wracając, o czym będzie poradnik? Już przepraszam, że, że, że taki chory psychicznie wstęp. Poradnik będzie o bounty, o misjach, miastach, ale przede wszystkim o eksploracji. Ta gra bardzo ciśnie na, na eksplorację. Bardzo ciśnie na eksplorację, żeby się przemieszczać z regionu na region, na, na przykład, na przykład na którymś regionie będzie więcej silvera, na którymś będzie więcej irona i tak dalej, i tak dalej. Tam jest taki gatunek drzew, gdzie zbiera Cane'a, tam jest znów inny gatunek drzew. Można tak wyliczać. I teraz tak, no te regiony są oddalone od siebie daleko, można biec koniem, można lecieć, ale też można się teleportować. Nie, nie w ten sposób. <laughs> Teleportować możemy się takimi y, pilarami. Central Pillar. Co jakiś kawałek, każdy y, praktycznie region ma swój pilar. O, ma swój pilar, no fajnie. Gdzie on jest? <laughs> Momencik. O, tutaj na przykład jest. I żeby go aktywować, wystarczy podlecieć do takiego pilaru. Bo wiecie, on na początku nie był, nie jest dostępny, tak? Tutaj też jak le, le, leciałem sobie kawałeczek, a był to ka- spory kawałek. No teraz nie widzę, no zabicie mnie, ale... O, dobra, jest tutaj, jest tutaj jest pilar. I on nie był u mnie odkryty, czyli ja nie mogłem się do niego teleportować. Dopiero musiałem przelecieć kawałek kondorem, podejść do tego pilara i go aktywować. I wtedy mogłem już się do niego przenosić. I tak w kółko, najlepiej sobie aktywować te pilary. Przepraszam. Najlepiej aktywować sobie te pilary, żeby no po prostu mieć łatwy, prosty trans- transport. I na przykład, jak ja chcę coś zrobić, gdzieś polecieć po Cane'a, klikam sobie tutaj, klikam w górnym prawym rogu, widzicie tutaj Drago Plains Teleport i mamy z głowy. Ale teraz miasta, misje i te sprawy. Tu się przeniesiemy oczywiście tutaj, tak, bo byle dalej, no właśnie, byle dalej. Czekajcie chwilkę. Jeszcze się okaże, że ja nie aktywowałem pilara tutaj w tym mieście. Dobra. Tepamy się do miasta. O co chodzi w miastach? No słuchajcie, no ja też za wiele o, o tych miastach nie wiem. Wiem, że w mieście można brać zadania, także koniecznie lecimy do miasta i bierzemy zadania. I tu jest taki wielki posążek. Podejrzewam, chociaż pewności nie mam, że w każdym mieście będzie inny posążek. Tutaj mamy jakiegoś Powiedzmy, że hipcia. To jest, to jest hipopotam. Albo hitot, hip, hipototam. Jak, jak yy, powiedziałem chłopakowi, to się ze mnie nabijał. Co ja tu robię? Próbuję wbiec. Dobra. I wyświetla się bounty. Klikam sobie bounty i pojawiają się zadanka. Co uznajemy, że jesteśmy w stanie zrobić, to klikamy. Na przykład to jestem w stanie zrobić. Tu są oczywiście nagrody, co się, coś, co dostaniemy, jeżeli zrobimy to zadanie. To jest bardzo ważne, bo to przerabiamy sobie na coiny w CoinMakerze, tak? No to sobie to aktywuję już. Co tu mamy jeszcze? Sunflowera, no kurczę, no nic mi to w sumie nie odpowiada. Powiedzmy, że to, bo to mam już, widzę tutaj. Mm, fruita nie mam, coś tam, coś tam, Basic Elixira ewentualnie. O, to sobie wezmę. Co tu jeszcze może? Pine Resin sobie wezmę. Poplar Sap sobie też, a może jest... Mm, hmm, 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 hmm. Ja no wezmę Poplar Sap akurat. I co tu jeszcze mogę sobie wziąć? I Fine Board. Chociaż tu widzę, że mam. A właśnie, i zadania. Gdzie te zadania tutaj będą? Te zadania sobie będą... Klikamy w ten oczywiście wykrzykniczek. Dobrze mówię, dobrze mówię. I na liście tych wszystkich tutaj gnojków, <laughs> z którymi się męczę od początku gry, na samym dole mamy tutaj rollera i sobie tutaj są, widnieją te zadania. Jak coś mamy już, klikamy na któreś zadanie. Jak mamy materiały, to klikamy Deliver, Confirm. A, trzeba jeszcze kliknąć, przepraszam, żeby się pojawił ptaszek, Confirm i no i co? A, no. <laughs> I zrobione mamy i jedziemy tak w kółko. Oczywiście większość materiałów będę mieć pewnie w domku. Nie przy sobie. I tak to wychodzi, tak to wychodzi. O, no ładnie, jesteście świadkami wiekopomnej chwili, kiedy będę się wymieniał przedmiotami z graczami. To jest od trzydziestego piątego poziomu i to w sumie tyle, no. Nie wiem, co wam, co mogę wam jeszcze więcej powiedzieć. Najważniejsze powiedziałem. Piękna jest ta wysepka, lubię się do niej tepać. I to w sumie tyle. <laughs> Za wiele nie powiedziałem, ale myślę, że, że, że żeby, no, należy pamiętać, tak, żeby robić sobie zadania codzienne. I ta, o właśnie, codzienne. Bo jeżeli weźmiecie zadania i nie zrobicie ich, to one następnego dnia już znikną. Miałem już taki przypadek, więc podejrzewam, że yy, no tak po prostu jest w grze, to nie jest żaden błąd. Więc najlepiej zrobić sobie to bounty, wziąć te zadania i zrobić je jak najszybciej, żeby już to mieć z głowy, żeby nie zapomnieć, tak? No bo szkoda, yy, żeby... To mój kondor? Nie. Yy, szkoda, żeby to się zmarnowało, a nagrody według mnie są no bardzo duże, tak? To, to może naprawdę dużo coinów zarobić.
Ja na początku zarabiałem sobie, wystawiając na aukcję różne przedmioty. No ale teraz wiem, że, że, że można robić sobie te zadania, że można jednak sobie więcej zarobić. To sobie sprawdzę jeszcze szybciutko. Au, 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 au. Oczywiście co? Oczywiście chcę sobie kupić Plate Zarda. Jest, jest, jest wystawiony, tak, jest wystawiony za dwadzieścia tysięcy. Nie kupię za dwadzieścia tysięcy Plate Zarda. I no i podejrzewam, że nikt go nie kupi. No ale zobaczymy, no. Był wystawiony wcześniej za czternaście tysięcy. No już raczej nie, nie wrócą te czasy. No nic, to w sumie chyba wszystko na tyle. Mówi do was Lunarson, który zarządza sobie grupką Chimeraland Polska. I, i coś, zapraszam na grupkę. I to tyle. No i wpadajcie tutaj, nie wiem, piszcie do mnie. Zapraszajcie mnie do, do friendsów, nie do friendsów. Tu już mam oczywiście Lexę. Pozdrawiam Lexę, mega mi tu pomaga na grupie. Pomaga, bo się dużo zna. <laughs> No i pomaga, bo chce, widać, widać, że, że mega pozytywna kobitka i, i o. Także polecam, punktuję, wspieram, łapka w górę leci do niej. I to tyle. No a raz i to tutaj mój koleżka iks de. Tak. I to w sumie tyle. Także jak wam się podobało, to łapka w górę. Nie no, nie, nic z tych rzeczy. No to w sumie to chyba tylko na ty. No, na tym skończymy. I o. Także trzymajcie się, słonecznego dzionka. I to w sumie tyle. Cześć, cześć. I do następnego poradnika, w którym powiem o kolejnej, pewnie niepotrzebnej rzeczy. Ale co tam, no. Mam nadzieję, że komuś się to przydaje. Hejka!